Grzech jest wykonaną decyzją odrzucenia zaproszenia Bożego do współbrzmienia z wolą Bożą w warunkach, które daje opatrzność, czyli człowiek przez grzech odrzuca Boże zaproszenie i nie chce mieć z Bogiem wspólnego istnienia w wieczności, dlatego że ten, kto odrzuca Boże, sięga po doczesne, rzekomo Jego, i to, co śmiertelne i utracalne, jest wynoszone ponad Bogie, ponad Boga i więź, relację z Nim. Ponieważ najsmakowitsza jest chwila bieżąca, a obiecana jest trudniejsza, bo trzeba na nią czekać, dlatego ludzie bałwochwalczo grzeszą z chwilą bieżącą, karmiąc swoje ambicje i zmysły teraz i odrzucają bezwiednie lub świadomie Boże Słowo, Boże zawołanie, powołanie własne. I tak to jest z ludźmi, że zaproszeni nie przychodzą na ucztę, boską ucztę, ponieważ przytłoczenie doczesnością jest tak dotkliwe, że trudno się do tego wszystkiego zdystansować i stąd ludzie żyjący w mocy Boga, jest ich niewielu. Ci, którzy żyją w mocy Boga, to są często ludzie kolejnej szansy, którzy wreszcie się dali Panu Bogu ogarnąć Jego łaską, by ją przyjąć i uwzględnili rację Bożą, czyli prawdę, i w ten sposób później żyją już sobie na zbawienie, Bogu na chwałę. Jeśli człowiek nie ma wielkiego, zbawczego, wiecznego celu, to doczesność będzie dla niego tak dotkliwa, że może się zrozpaczyć z byle powodu. Materiałem dowodowym na to są samobójstwa.
Dotyczą oni ludzi, którzy nie akceptują doczesności. Bogu wiary nie dają, chcą dzierżyć władzę nad sobą do końca i zdecydować również o sobie, tak żeby postąpić po swojemu. Niedawno jakaś gwiazda, aktorka dziewięćdziesięcioletnia popełniła samobójstwo przez tak zwaną eutanazję. Pojechała do Szwajcarii, bo tam jest to dozwolone. Zapłaciła dziewięć tysięcy dolarów, tyle kosztowało to. Bo już miała dosyć swego i siebie, na Boga nie liczyła. Dziwne, bo przy jej samobójstwie był i lekarz, i ksiądz. A co on tam robił? Przecież decyzja na samobójstwo grzechem śmiertelnym. I w ten sposób wielu ludzi w upartości swojej oporze są konsekwentni aż do samozatraty. Żal, że nie przyjmują ludzie interpretacji swego życia, interpretacji logiką Pana Boga. Wtedy nieszczęście nazwaliby krzyżem, niesprawiedliwość może oczyszczeniem, a gdyby spojrzeli Bogu w twarz i szukali od Niego ratunku, byłaby inna interpretacja własnego życia i ona nie byłoby dziełem roztryfonionym, zbuntowanym, lecz życie to samo byłoby ofiarne, piękne, wytrwałe. Zamiast goryczy i buntu w człowieku zaistniałby heroizm męstwa i wytrwałości. Intencją, interpretacją, zamysłem nadajesz wartość Twojemu dziełu, bo i tak przeżyć musisz siebie. Ale jak to zinterpretujesz? Z jakiego powodu i w jakim celu? Dla wielu ludzi świat jest łupem, dla innych jakimś stosem nieszczęścia, a dla jeszcze innych jest pięknym darem, trudnym darem, w którym mają dać się przeobrazić i uświęcić, aby nabrać Bożej mocy.
Jeśli Twoja miłość, na przykład do najbliższych, jest chora, głupia, nierozumna, to będziesz bronić grzechowej postawy swoich bliskich, tak by nie doznali zranienia, na przykład prawdą, miłością czy łaską od Boga, bo Twój najbliższy jest ponad wszystko. Jeżeli Twój najbliższy jest Ci ponad wszystko, to jest Ci bożkiem, a Ty jesteś jego wyznawcą i Twoja wiara może być pozorem lub niekonsekwencją. Tylko głębokie, dalekie myślenie oczyści Cię od fałszu i samozakłamania. Jeśli nie będzie w Tobie konsekwencji wynikającej z poznania prawdy i obowiązku stąd wynikającego, to życie Twoje będzie zgrywaniem się i pozorem. No przecież dar z ręki Boga jest najrealniejszym darem. Jeśli człowiek nie przyjmuje tego według Bożego zamysłu, bo żyje po swojemu, to któż go uchroni, uwolni? Modlić się trzeba więc o to, by nie zagubić siebie na dalsze lata życia, na dalsze dni, by żyjąc w prawdzie, żyć też w obowiązku według dyktatury prawdy. Poza prawdą nie ma życia. Poza prawdą jest ziemskie wegetowanie. Tylko z mocy Boga i w prawdzie pochodzącej od Niego jest ocalenie dla ciebie i twoich bliskich. W świadomości wielu funkcjonuje takie przekonanie niewyartykułowane, takie pod hasłem mam nadzieję, czyli oczekuję. To jest przekonanie, że oni są dobrzy i że wszystko się dobrze skończy, czyli że będą zbawieni. I mając w sobie takie przekonanie, niewiele w sobie zakwestionują, bo jako przekonanie o własnej porządności, co tu zmieniać? I w takim zafałszowaniu ludzie będący w iluzjach o sobie, bez zainteresowania prawdą, będą się utwierdzać w swoim zakłamaniu, zamieniać w naturalistów, a to prowadzi ich do pogłębiającej się bezbożności.
Święty Paweł na to wszystko radzi inaczej. Zabiegajcie o własne zbawienie z bojaźnią i drżeniem. Tej bojaźni i drżenia brakuje współczesnemu pokoleniu. Niektórzy mają jakieś koszmary na sumieniu i po nocach nie śpią, ale wielu ludzi jest nastawionych na siebie. Ich życie jest racjonalizacją wygody i pomyślności. Te postawy i dążenia kasują w człowieku ducha ofiarności, poświęcenia, służebności bliźniemu, oddania się Bogu, dlatego że ludzie takich odczuć zapamię- i takich postaw stają się ludźmi zabiegającymi o kształt doczesny. Owa doczesność, owa doczesność miała człowiekowi służyć. Tymczasem kto nie zabiega o Boga, ten doczesności służy i staje się zakładnikiem rozmaitych ideologii i innych dążeń niezbawiennych, które człowieka zużywają, pochłaniają i człowieka coraz mniej, a świętości ani śladu. Bo gdy ktoś żyje w rzeczywistości podstawionej w miejsce rzeczywistości zbawienia, to trudno, żeby on był człowiekiem wiary i moralności. On jest wtedy człowiekiem samoorientacji i samostanowienia. Długo by o grzechach mówić, szkoda czasu. Wpatruj się w Boga, dlatego że jako zbawiony, gdy się zbawisz, w rzeczywistości już nie podstawionej, lecz danej, niewyobrażalnie intensywnej, w tej rzeczywistości będziesz mieć kontynuację swego życia duchowego tu na ziemi. I dlatego ucz się adoracji, trwaj na adoracji. Bo pobyt w niebie jest adorowaniem Boga, nie na przymus, z wyboru, z entuzjazmu, z głodu.
Z jedynego zainteresowania o takiej nieprzebrzmiałości i intensywności wpatrywać się w ukochanego Boga. Wtedy się można wpatrywać. O ile to będzie wpatrywanie się oczami. Rzeczywistość bycia u Boga jako święty jest niewyobrażalną intensywnością miłowania i współmiłowania razem ze świętymi w niebie, których jest miliardy miliardów. Wszystkich stworzył Bóg, każdego oddzielnie. I nie dojdziemy prawdy o świecie stworzonym, choć on jest przejściowy i śmiertelny. A gdy nam będzie dany świat niematerialny, który jest dziedzictwem Boga dającego siebie, to jest ta rzeczywistość, której się nie wypowie, nie podejrzy, nie można się jej domyśleć. Dobra wieczne to są dobra niezwykłe, bo sumą wszystkich dóbr człowieczych na ziemi, sumą wszystkich dążeń, pragnień, głodów i walk jest to, by kochać i być kochanym. Więc każdy grzesznik szuka, by ktoś go kochał. A miłowanie jest, jeśli to jest miłowanie, jest najczystsze, najpiękniejsze, najbardziej oczekiwane i najbardziej jest odpowiedzią na oczekiwanie. Nic tak człowieka nie wypełni jak umiłowanie. No i to się bierze stąd, że Bóg jest, mówimy o Nim miłością. Powiedzmy dokładniej, Bóg jest czynnym miłowaniem. Bogowanie jest miłowaniem. Miłowanie Boga dla grzeszników jest przebaczaniem. Bogowanie dla będących w niebie jest ich uszczęśliwianiem i swoim boskim obdarowywaniem. A cóż to jest? A któż to wie? Na poznanie i przyjęcie i uczestniczenie w tym dana jest wieczność niewyczerpalna. Ale załóżmy, gdyby się wieczność wyczerpała, to Bóg się nie wyczerpie. Ale wieczność się nie wyczerpie, bo Bóg ustanowił wieczność niewyczerpalną i ona jest rzeczywistością boskiego miłowania, czyli przez Boga siebie samego dawania.
Ludzie na ziemi bez wiary, bez moralności zabiegają o rozmaite łupy na ziemi i nasycić się nie mogą. Jakiś gigant finansowy w Ameryce powypłacał z banków miliardy, miliardy dolarów, bo on przewiduje, że będzie krach i te elektroniczne pieniążki, te impulsy na kontach przepadną, a te hałdy papierów dolarowych, które on ma, no to już mu zostaną. Więc u nas w Polsce też rozmaici giganci mają na przykład rozmaite majątki ukryte na przykład w kamienicach, w, mają po dziesiątki mieszkań na wynajem. I jeszcze mało, i jeszcze nie za dużo, i jeszcze, i jeszcze. A jaką oni będą mieć posiadłość w wieczności? Skoro trudno będzie przejść bogatemu do Królestwa Niebieskiego, łatwiej wielbłąd przejdzie przez ucho igielne. No, no, no. Jaki to musi być wielbłąd, jakie to ucho dla bogaczy, którzy zawłaszczyli nie swoje za dużo i niepotrzebnie, bo siebie postawili na miejscu Boga i obudowują się łupami i bezkarnością. Królujące bezbożnictwo w ojczyźnie naszej doprowadziło naród nasz do otępienia, do zniewolenia i ogłupienia. Wrogowie to uczynili. Jest to to takie zdziczenie nałożone na naród, niemoralność i zastraszenie. Polacy tacy nie są z natury, ale zostali zabłoceni wrogością wrogów, to tyle się z Polaków ostało. Ty się zaś módl, abyś z drżeniem i bojaźnią zabiegał o Boga na całą wieczność Twoją. A ludzi się nie bój, nie bój się. Bóg jest Twoim obrońcą. Śmiertelni ludzie, cóż oni ci mogą? Każde drgnienie powieki u nich zależne jest od Boga. Bóg cierpliwie czeka i łaskę daje. Na końcu wypowie siebie sprawiedliwie i będzie to sprawiedliwość. Och, sprawiedliwość Boża. Kto nie będzie skruszonego serca, to wolałby, żeby go góry przykryły i morze zatopiło, byle ujść sprawiedliwości Bożej. Dlatego słuchaj mądrości Boga, która wypowiadana jest od najdawniejszych czasów w najdawniejszym nauczaniu Kościoła. Tam znajdziesz wszystkość do zbawienia.